Siema, cześć. W przypadku Tatry jest taka ciekawostka, jak będziecie szukać numeru VIN, to wygląda to tak. Tabliczka znamionowa jest tutaj, końcóweczka numeru 449 i tabliczka znamionowa od zabudowy jest w tym miejscu. Końcówka VIN-u, jest osobny VIN do zabudowy 886. I teraz oba te VIN-y znajdują się na tej rurze. To jest taka rama w Tatrze. Widzicie, tam gdzie jest czerwone? I jest z końcówką 886, a nad nim jest VIN samochodu 449. Ta rura tutaj pełni ramę pojazdu, a sama rama to jest powiedzmy do zabudowy, ale i bez tej zabudowy górnej, bez tej ramy górnej to auto będzie dalej funkcjonowało, ponieważ ta rura spełnia całą funkcję tutaj nośną tego właśnie pojazdu. I oto taka ciekawostka odnośnie Tatry 815. Jak będziecie kiedyś na badaniu technicznym, będziecie szukać numeru VIN, to właśnie jest w tamtym miejscu, co pokazywałem. A tabliczkę macie pod maską. Był kiedyś przypadek, że chłopakom się nie zgadzał VIN z tabliczką z nabitym na tej rurze. Dopiero potem odgrzebali, że jest drugi nad nim i się zgadza. A ten właśnie na dole był stricte od zabudowy. I tak to wyglądało. Pozdrawiam.